Spróbujemy wejść, ciekawe czy nas nie pogonią. Bonsoir! Papa? <laughs> Witajcie drodzy widzowie. Dzisiejszy odcinek niemalże cały będzie poświęcony niesamowitemu miastu, które nosi nazwę Kotonu. Kotonu to zdecydowanie największe miasto w Beninie, choć liczy sobie zaledwie jeden przecinek dwa miliona ludzi. Miasto to leży nad Zatoką Gwinejską w Afryce Zachodniej. Choć stolicą Beninu jest Port Novo, Kotonu pełni rolę administracyjnego, gospodarczego i kulturalnego centrum kraju. Jest to także główny port morski oraz węzeł komunikacyjny. Serdecznie Was wszystkich zapraszam na kolejny odcinek z Beninu.
It get like that. I don't wanna hear it, but you hit me right back. They talking, they told me take the L and move on. Heard that from somebody who's been taking L's their whole life. I don't know what
Drodzy widzowie, subskrybujcie i udostępniajcie mój kanał. Zbudujmy razem potężną społeczność, dzięki czemu będę mógł Wam dostarczać coraz to fajniejsze materiały. Dzień dobry kochani, wstanę, Ua, wyczłapę się z namiotu. Zobaczcie, gdzie dzisiaj spaliśmy. Nad Zatoką Gwinejską. Zobaczcie w ogóle tego typa, to jakiś typ sprząta. Jest niemożliwe, w Afryce ktoś grabi śmieci na plaży. Coś niebywałego, tak, spaliśmy na dziko. Mama ma bar dokładnie tam. Wyobraźcie sobie, że chciała, napisałem wam to w ostatnim odcinku, wzięła trzydzieści dwa złote od osoby za to tylko, żebyśmy rozbili sobie namiot. Więcej oczywiście podziękowaliśmy, rozbiliśmy się tutaj na dziko. Ha. I teraz kolejny przykład na to, jak nasza historia jest wielką kartą przetargową, moi mili. Po jakiejś godzinie, jak się tu rozbiliśmy, poszedłem do mamy po wodę do baru i po kole i opowiedziałem historię, tak na szybko, skąd dokąd przyjechaliśmy. Jej mąż powiedział, że możemy zostać za połowę ceny. Mówię, nie, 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 proszę pana, nie stać nas, za drogo. Więc powiedział, że nasza historia go urzekła i możemy spać za darmo. Ha, ale nie poszliśmy tam spać, ponieważ rozbiliśmy się już tutaj. Dobra, słuchajcie. Z nad mojej pięknej Zatoki Gwinejskiej za chwilę wstajemy, pakujemy się i jedziemy do Kotonu, do największego miasta w Beninie. No i dobra, ruszyli w świat. Tutaj Józiu, zapraszam na jego kanał Wilczy Rower. Józiu ma dzisiaj zachciankę, słuchajcie, my mamy często jakieś zachcianki. Prawie nieosiągalną zachciankę, osiągalną tylko w miastach. Jedziemy do marketu kupić bagietki, ser żółty, szynkę i to jakiś sos, ketchup sos.
I sos, i buły normalnie.
To jest prawie niemożliwe w Afryce, tylko w wielkich miastach, w supermarketach, także cieszymy się jak głupi. <laughs> Jesteśmy już na przedmieściach. Powiem wam, że na bogato. O, przyjechał jakiś Francuz. <laughs> No i jedziemy dalej do naszego marketu. Jesteśmy w markecie. Myślałem, że magii świąt z Józiem nie poczujemy w tym roku, a jednak zobaczcie. <laughs> Haha, szukamy czapek Mikołaj. Przydadzą się na wigilijne odcinki. Nie można tu kręcić, więc tak trochę z ukrycia. No a widzieliście tego Francuza, który do nas podjechał przed chwilą? To jest fajne i niesamowite, ponieważ rowerzyści bardzo się trzymają razem na całym świecie, więc brawo dla nas. Zobaczcie, jakie fajne rzeźby. Nie wiem, czy można to nazwać rzeźbami. Chyba tak. Pewnie, że tak. Przed marketem taka wystawa.
Un agent du bricolage est demandé à l'accueil.
Ta jaka fajna.
Un agent du rayon bricolage est demandé à l'accueil.
Nasza wieczerza. Wydaliśmy na to dwadzieścia euro. Na pekinkę, ser żółty, zapałki, cztery bagietki, sos i trochę salami. Więc w supermarketach w Afryce jest turbo drogo. Niemalże jak w Europie. Nawet bym powiedział, że jak w Europie. Smacznego. Śniadanko zjedzone, było zacnie. Słuchajcie, przejdę na drugą stronę ulicy. Chcę wam pokazać fajne rondo, które jest przede mną. Come on! Robi się coraz bardziej europejsko. <laughs> Poczekajcie. Zobaczcie. Tarararą. Fajne rondo, fajne. Nie mam pojęcia, co ten posąg przedstawia. Naprawdę nie mam zielonego pojęcia. Może jakiegoś niewolnika? <laughs> Ktoś mi podpowie? Powinienem sprawdzić najpierw w Google, co to za pomnik i wam o nim opowiedzieć. Ale mi się nie chce, proszę państwa. Raz, że mi się nie chce, dwa, że nie mam czasu, trzy, że nie mam baterii, cztery, że nie mam internetu i tak dalej, i tak dalej. Więc po prostu tylko pokazałem wam ten piękny posąg, pomnik na rondzie. Tutaj Super U, francuski market. Dlaczego francuski? Ponieważ jesteśmy w dawnej kolonii francuskiej, prawda? Dobra, słuchajcie, jedziemy do portu zapytać o te statki. Trochę się stresuję. Mam nadzieję, że takowe będą i mam nadzieję, że będą jak najtańsze oczywiście. Więc trzymajcie kciuki.
Te lo voy a dar. Dice que le gustan los gorditos. Ay, ay, ella quiere perrear, quiere un gordito, me quiere amarrar, solo le doy un poquito. Ella quiere perrear, me llama papacito. Quítate la ropa, baby, cuando yo estoy listo. Ella quiere perrear, ar, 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 ar.
Sami zobaczcie, czuję się z Józkiem dnia dzisiejszego, jakbyśmy się teleportowali do Europy. Tu jest całkiem europejsko. Wiedziałem, że tak będzie, ale uwierzcie mi, że po tylu tygodniach czy miesiącach przebywania gdzieś na jakichś wsiach, plażach i tak dalej, ciężko <laughs> się przyzwyczaić do tego, naprawdę. Uwierzcie mi na słowo, że ciężko. Za dużo ludzi, za dużo ludzi, ja, ja już chcę na wioskę. Józek zresztą też. Jak mamy wjechać do jakiegoś większego miasta, to obu nas trzaska, bo to się wiąże z załatwianiem naprawdę wielu spraw. Teraz patrzcie, kolejny posąg, statua. Szczerze mówiąc, robi większe wrażenie niż ten posąg z Dakaru. Naprawdę jest olbrzymi. Fajnie, fajnie, fajnie to wygląda. Na samiutkim wybrzeżu. Generalnie tutaj jest ulica Ambasad, a tam już jest port, jak sami widzicie. No, wygląda to fajnie, naprawdę fajnie, aż chyba tam podjedziemy. Józio! Ho, podjedziemy. Dlaczego? A, okej, okej, monsieur, pardon. No, jedziemy. Pan mnie pogonił, nie można tutaj jeździć rowerem. <laughs> Poczekajcie, muszę kończyć. A teraz coś, czego szukałem i samo się znalazło. Podobno jest to najdłuższa ściana murali w Afryce. Mierzy sobie prawie kilometr. Przepiękne malowidła. Uwielbiam murale, nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam. Wow. I teraz zobaczcie. Dojechaliśmy do połowy tej ściany, ja z Józiem jaram się na murale. Więc u Józia na kanale zobaczycie drugą połowę tych przepięknych malowideł. Ten mur z muralami rzeczywiście ma lekko kilometr. Jedziemy, jedziemy i się nie kończy. Spójrzcie. Coś pięknego, to jest dopiero sztuka jak dla mnie. Niesamowite. On się ciągnie jeszcze tam, tam, tam daleko.
Prawie już zjadłem, ale takie rarytaski ostatnio mieliśmy, moi mili, w Senegalu. Naprawdę w Senegalu, czyli grubo ponad pół roku temu. Znaleźliśmy klimatyczny bar. Zobaczcie. Tutaj dzieci sobie grają w piłkę. Tutaj jest bar. A my dzisiaj śpimy na plaży, na dziko. Generalnie tam są bezdomni. Potem wam ich, na... Potem wam ich nagram, że tak powiem. No a my śpimy dzisiaj gdzieś tu, nie wiem, może tu, może tu. A może tam. Myślę, że tam pod palmami będzie najlepiej. Rano jak wstanie słońce, nie no, cienia to to za dużo nie da. Ale tam będzie spoko, więc tak, śpimy dzisiaj tam. Tam jest restauracja w samolocie, też wam ją pokażę na pewno. Ale to za jakiś czas. No i co? Jesteśmy przeszczęśliwi, bo <laughs> jesteśmy w wielkim mieście, w dużej aglomeracji. I słuchajcie, mamy normalne jedzenie, także pff, naprawdę nam brakuje tego jedzenia. Wam to powtarzam bardzo często, ale no taka prawda, brakuje nam normalnego jedzenia. A tutaj mamy normalne jedzenie, także... Czyżby Jakub Włóczęga poleciał do Europy? Poczekajcie, przekręcę kamerę. Otóż nie, proszę Państwa, dalej jesteśmy w Beninie. Teraz zwróćcie uwagę na te kontrasty. Przez ostatnie cztery odcinki pokazywałem Wam totalną biedę. Widzicie, co jest za moimi plecami? To jest straszne. W Afryce nie ma czegoś takiego jak klasa średnia. Jest albo totalna bieda, albo totalne bogactwo, tak jak widać za mną. Tutaj podejrzewam, że ci ludzie mają nawet baseny w ogródkach, także tak to wygląda. Zobaczcie, wychodzimy za róg. Mama sprzedaje na ulicy jakieś jedzenie, piwka, napoje i tak dalej. Więc tak, te kontrasty są olbrzymie. Tutaj pokażę wam, mam nadzieję, że mnie zaraz nie pogonią. Tak mieszkają bezdomni. Muszę tak trochę z ukrycia. To jest straszne. Ale ci bezdomni nie są uzależnieni, więc, więc chociaż chwała im za to. Po prostu ci ludzie nie mają pieniążków na to, żeby wynająć sobie jakieś mieszkanie, dom czy cokolwiek. Tak to wygląda w Afryce. Wiecie co? Kuba też był bezdomnym i to nie raz, tak? O tym wam jeszcze nie opowiadałem. Kiedyś na własne życzenie zostałem bezdomnym <laughs> w Dublinie. Wyobraźcie sobie. W Dublinie bezdomny ma lepiej niż domny. Teraz ja wam mogę to tłumaczyć, opowiadać, ale to trzeba przeży- przeżyć na własnej skórze, kochani. Bezdomny w Dublinie ma naprawdę Takie życie, że nie macie pojęcia. Ma wszystko, ma dosłownie wszystko. I pieniądze, i ubrania, i dentystę, i jedzenie. Ja tam szamałem sobie steki. Wiecie, ile stek kosztuje w Irlandii? Ceny zaczynają się od pięćdziesięciu euro wzwyż, o ile dobrze pamiętam. I jako bezdomny jadłem sobie w Dublinie steki, jak dobrze pamiętam, co środę na stołówce były steki. Byłem w Dublinie bezdomnym przez tylko jeden tydzień. Dlaczego? Ponieważ ta bezdomność tak mi się spodobała i tak się przestraszyłem tej bezdomności, nie chciałem zostać bezdomnym na zawsze, że po prostu uciekłem z tego Dublina po tygodniu, wyobraźcie sobie. Wiem, że wieje, przed chwilą obejrzałem to, co nakręciłem, przepraszam was najmocniej, no ale spójrzcie, jesteśmy na wybrzeżu. Mikrofonów jeszcze nie mamy, chociaż prawdopodobnie niedługo przylecą z Holandii. Tak, wracając do tej bezdomności i do Dublina. Chciałbym pozdrowić wszystkich polskich <laughs> bezdomnych z Dublina, trochę ich tam jest. Przede wszystkim ciebie, Artur. Trzymaj się, stary, wiem, że jesteś już domny. Nigdy w życiu nie wracaj do tej bezdomności. Zobaczcie, jaka świetna restauracja. Nie dość, że w samolocie, to jeszcze na plaży, na samym wybrzeżu. Dziwny samolot, ponieważ ma silnik tutaj, dokładnie w tym miejscu, a nie na skrzydłach, tak jak to mają chociażby Boeingi, prawda? Nie wiem, wejdziemy do środka, spróbujemy wejść. Ciekawe, czy nas nie pogonią. Bonsoir! Papa? <laughs> No i widzieliście, jednak mama mnie pogoniła. Nie pozwoliła kręcić. Życie, nie wejdę sobie do samolotu. Myślę, że gdybym nie kręcił, no myślę, na pewno, gdybym nie kręcił yy, telefonem, to mógłbym sobie wejść do tej restauracji, na pewno. Także, no tak to wygląda, <laughs> ale śmieszna mama. Nie mogę się przestać śmiać, nie? Tak, więc mama była lekko agresywna. <laughs> Chciała we mnie rzucić piaskiem. Ej, nie ma się co dziwić, wiecie co? Po prostu nagrywałem ją i jej się to nie spodobało, więc wcale się tej kobiecie nie dziwię. Nasza praca jest taka trochę, nie wiem jak to powiedzieć. Tutaj sobie chłopaki grają w piłkę. A przed nami Zatoka Gwinejska. Dzisiaj śpimy dokładnie tam w tych palmach. Tak mi się przynajmniej wydaje. <laughs> Słońce już prawie zachodzi. I tak, generalnie jest to prywatny teren, nie można tutaj spać, ale zagadaliśmy z ochroniarzami, daliśmy im w łapę jakieś tam grosze i jak najbardziej pozwolili nam tutaj spać, także wiecie jak jest. <laughs> Dzień dobry ludziska, właśnie wstałem. Spaliśmy dzisiaj tak. Tutaj bezdomni, można powiedzieć, że spaliśmy z bezdomnymi. Tu nasze ziomki. A tutaj moja piękna Zatoka Gwinejska. Dzień dobry. <laughs> Może troszeczkę szumieć, sorry, to przez falę. Przyszedłem tutaj, żeby wam coś wytłumaczyć i pokazać ku przestrodze. Atlantyk w tych rewirach, szczególnie w Togo i w Beninie, jest strasznie niebezpieczny. Słuchajcie, mm, możesz być najlepszym pływakiem świata, to ci nie pomoże. Już wam tłumaczę, na czym to polega. Patrzcie, idzie fala, ta fala się teraz łamie. Idzie, idzie do przodu, rozbija się o brzeg i zaczyna wracać. I w tym momencie wciąga cię do środka, naprawdę cię wciąga. Musisz poczekać na kolejną falę, <laughs> żeby cię popchnęła na brzeg. Czasami na dwa razy to trzeba robić, żeby w ogóle wyjść z oceanu. Także Ocean Atlantycki w tych rewirach jest strasznie niebezpieczny. Wczoraj tutaj poszedłem sobie popływać, słuchajcie, wszedłem sobie do kolan, walnęła we mnie fala, przetulgała mnie, gdzie tulgałem się i szurałem głową i stopami o piach. Mówię, o nie, jeszcze raz. <laughs> Zrobiła jeszcze raz to samo ze mną i wyszedłem. No nie da się tu kąpać, nie da się wejść głębiej, bo fala cię tulga, że tak powiem. Moi drodzy, czekajcie. Z tego pięknego afrykańskiego miasta chciałbym wam wszystkim przepięknie podziękować za to, że jesteście, za to, że nas wspieracie. Pamiętajcie, komentujcie, udostępniajcie, lajkujcie. Kurde, powinienem to na początku filmu mówić, a nie na końcu. Moja wina, może następnym razem się uda. <laughs> I nie zapomnę. Więc tak, przepięknie wam wszystkim dziękujemy, zarówno ja, jak i Joseph. Nie wiem, jakie mamy plany. Dzisiaj zostajemy jeszcze w Kotonu. Jutro się zastanowimy. Możemy jechać do Port Nowej, czyli do stolicy Beninu. Możemy jechać też do Wenecji. Z Wenecją jest przypał, słuchajcie. Pff, jak wam to powiedzieć? Czekajcie, usiądę sobie tu w cieniu. No z Wenecją jest gruby przypał. Nie pojedziemy na Wenecję, chyba że gdzieś tam na obrzeża. Dlaczego? Ponieważ najpierw trzeba jechać wynająć jakąś łódkę za pięćset franków. pięćset franków to jest trzy złote, czyli tyle co nic, prawda? Dopływasz do tej Wenecji i kupujesz wycieczkę od pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu euro za jedną osobę. Także Wenecja odpada, jestem wkurwiony i to bardzo, ponieważ to jest afrykańska Wenecja, strasznie chciałem sobie tam popływać, no ale co, nie stać nas. Kiedy te problemy finansowe się skończą? Wiecie kiedy? W Gabonie. Jak dopłyniemy do Gabonu, to, to, to będzie już dużo lepiej, jeśli chodzi o finanse, ponieważ w Gabonie Od Gabonu będą dużo tańsze wizy, nie będą już po dwieście euro, po sto pięćdziesiąt euro, a po pięćdziesiąt euro, po osiemdziesiąt euro. Także ja chcę być już w Gabonie, trzymajcie kciuki na Gabon, bo od Gabonu zrobi się naprawdę fajniej i ciekawiej. Jak patrząc na to z boku, na całą Afrykę, także tak to wygląda. Jeszcze raz przepięknie Wam dziękujemy i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się!
For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link no time to waste. For the record, for the record, yeah. For the, for the record, yeah. For the record, yeah. For the record, for the record, for the record. Been a little too nice to y'all.